Garnirowanie. Niby drobiazg, a cieszy oko, dodaje potrawie klasy i podkreśla umiejętności kucharza. Garnirowanie dań, czyli zdobienie ich za pomocą odpowiednio dobranych dodatków, garnier, to nie tylko specjalność zawodowców. Tę sztukę możesz też pokazać we własnej kuchni. Nie musi to być proste, ale pamiętaj o kilku zasadach. Dodatek ma pasować do dania kolorem, fakturą i przede wszystkim smakiem. Pamiętaj, że nie wszędzie pasuje plasterek cytryny, pomidora lub natka pietruszki. Czasem trzeba się bardziej wysilić, co nie oznacza, że będzie trudno. Wypróbuj wstążki z marchewki lub pietruszki wycięte z pomocą obieraczki do warzyw, wysuszone w piekarniku plasterki owoców i warzyw, jabłek, buraków, marchewki, pomarańczy czy pomidorów. Jeżeli chcesz, możesz także zmielić je na barwny proszek, który także sprawdzi się jako dekoracja. Do garnirowania przydają się także proste sosy ze zmiksowanych truskawek lub ziół z oliwą. Desery często garniruje się obkładając je owocami lub posypując fantazyjnie cukrem pudrem albo kakao. Do zdobienia drinków możemy zaliczyć maczanie brzegów naczyń w cukrze lub soli, zależnie od smaku drinka.